Wanna wolnostojąca, marzenie, luksus, blichtr. Tak nam się kojarzy. Ale czy na pewno sprawdzi się w każdym wnętrzu? Dzisiaj opowiem Wam, czy to hit, czy to kit. Wanna wolnostojąca. Za co ją kochamy? Wygląda obłędnie. Wanna w naszej łazience tworzy klimat, harmonię, właściwie buduje tą naszą przestrzeń, a dodatkowo mamy cudowne chwile relaksu przy świetnej muzyce, być może książce, z dodatkowymi świecami. No, mamy swoje małe spa. Ale nie wszystko złoto, co się świeci. Wanna wolnostojąca świetnie sprawdzi się jednak w dużych łazienkach. Ona cudownie prezentuje się, kiedy stoi w centrum łazienki. Oczywiście może znaleźć się pod ścianą i będzie też pięknie wyglądać, ale kolejny element, sprzątanie. Posprzątanie za taką wanną będzie już problematyczne. Świetnym rozwiązaniem zatem może być wanna przyścienna, bo też takowe są, albo po prostu do zabudowy. Wanna wolnostojąca jest cudownym rozwiązaniem, ale są też wymagania techniczne. Doprowadzenie odpowiednich instalacji musi się dziać już na etapie budowy naszego domu, czy też remontu mieszkania. Nie zawsze jest to możliwe. Wszystkie elementy, które doprowadzają wodę i kanalizacja, muszą się znaleźć pod wanną. Może się okazać to dosyć trudne. Kolejny element, który przemawia za tym, żeby zadbać o to, czy chcemy taką wannę, czy nie, to przede wszystkim jej wielkość. Wielkość łazienki i wielkość wanny to jest bardzo ważne. Oczywiście są dużo mniejsze wanny wolnostojące i możecie zaryzykować sprzątanie, instalacyjne atrakcje, ale pomyślcie o tym, że oprócz tego, że trzeba wodę do wanny wlać i doprowadzić odpływ, to jeszcze trzeba mieć baterię. Taka bateria cudownie wygląda, gdy też jest montowana w podłodze. Tutaj też się może okazać, że nie zawsze jest to możliwe. Wanna wolnostojąca, cudowne rozwiązanie. Myślę, że nie dla każdego i nie do każdego wnętrza, ale myśląc o Waszych wnętrzach, zastanówcie się, czy chcecie mieć relaks, czy martwić się i sprzątać Wasze zakamarki za wanną wolnostojącą, która stojąc przy ścianie średnio się prezentuje, chociaż i tak pięknie, ale więcej macie z tym problemów niż radości. Zastanówcie się i wybierzcie taką wannę, która sprawi, że będziecie mogli się relaksować, a nie myśleć o kurzu za wanną.